Kolejny poranek. Kolejny poranek. Co my tu mamy? Słoneczko dopiero wstaje powoli. Trzeba by dziurę wyrąbać. Kurde, nie wiem, czy tutaj całkiem wyrąbać, czy całkiem go... Oj, chyba troszkę grubszy. Trochę lot, lód się grubszy zrobił. This is my personal przerębel. Ach. Mój prywatny przerębel. A na jeziorku jeszcze nie ma lodu. Także o tyle fajnie jest mieć przerębelek. No dobra, jeszcze tu trochę wyrąbię. Fajny taki przerębel. Muszę wam powiedzieć, że zaraz jeszcze trochę go poszerzę, co by się łatwiej wychodziło. Ale nie chcę całego łupać. O, dobra. Oj, lód jest kurka wodna gruby. Proszę, jaki grubas. E no, tak z pięć centymetrów będzie. Mm, to nie w tym miejscu, gdzie wczoraj łupałem. Gdzie wczoraj było yy, nurkowanie solo podlodowe. Próba oczywiście. Ło, kurde, ale grubas. Ach. Fajnie. Dobra, na razie tego nie będę łupał. Myślę, że mu to nie zaszkodzi. Od góry y, ta bańka i tak jest związana liną, która jest trochę sprężynująca, także nawet jak go tu troszkę rozszczelni, to się co tam się nic nie stanie. No wiadomo, lód, woda jak w stanie zmrożonym się trochę rozszerza, zwiększa swoją objętość, ale no nie wiem, czy rozsadzi, czy nie rozsadzi. No, żeby go tak odciążyć, to fajnie byłoby go połupać. <clears throat> Dobra, zostawię go. Zostawię. Albo jeszcze tu troszkę, co by było wygodniej włazić. No i co? Słońca nie ma. Słońca jeszcze nie ma. Poranek dopiero w pełni. No i, i tyle. I tyle.
Dobra, dobra, idę coś powalczyć jeszcze, może za chwilę się zmobilizuję. Jakieś szybkie, <clears throat> szybkie, małe pompeczki, jakiś drążek, coś dla, dla ciała trzeba zrobić z rana. Mi się łatwiej wchodzi, jak, jak coś, przynajmniej tak parę ćwiczeń zrobię fizycznych. Być może jestem rozgrzany, no nie wiem. Niektórzy chyba jakoś tak nie, nie polecają rozgrzewania się, bo może mniejsza różnica temperatur wtedy przy wejściu, nie wiem. Mi się wchodzi łatwiej. No, także dobra, to tymczasem. Hello. Sauna już nagrzana, trzeba by się schłodzić. Dzisiaj nocne włażenie. Ale tylko na chwilę. Wejdę czy nie? No i coś tu pływa. Dobra. Ale w nocy cisza. Teraz tak włączyłem te lampy, żeby coś było widać, ale jak się w nocy wchodzi, to też fajnie, bo widać gwiazdy. Odczucia są zupełnie inne. Tak jeszcze, takie moje spostrzeżenia od zeszłego roku. Zacząłem wchodzić, to mówię wam, nie ma sensu włazić w jakichś rękawiczkach, ręce na wierzchu. Bo później ponoć się ciężko odzwyczaić do tego. Łapy kostnieją, ale tam słyszałem od innych, że wystarczy je moczyć w lodzie, ręce na przykład, czy tam nogi, jak bolą. No i ten ból później już nie jest taki dotkliwy. Da się do tego przyzwyczaić. No, także a, jakoś lepiej mi się wchodzi z jednej strony w dzień, jak świeci słońce. Człowiek jest rozbudzony bardziej, bo wieczorem już tak ciało człowieka zaczyna obniżać temperaturę i, i no wiadomo, lepiej się wyciszyć niż pobudzać. Ach, ach.
Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha. Także wieczorem lepiej mi się wchodzi do sauny. Buh. No i jeszcze fajnie ta myśl koło domu, że czeka na mnie gorąca sauna. Nie dość, że nie muszę się ubierać, to zaraz wchodzę do, do gorącego. Z jednej skrajności w drugą. Aczkolwiek takie naprzemienne wchodzenie, no jest to obciążenie dla serducha, dla układu. Także no, ale to jakiś tam trening dla trening dla układu krwionośnego. Ale co jeszcze zauważyłem? Od tygodnia, jak wchodzę prawie codziennie, jakoś lepiej mi się wykonuje takie małe, drobne ćwiczenia yy, fizyczne typu drążek, pompki, yy, jakieś tam brzuszki. Uff. A tak wcześniej nie mogłem się zmobilizować za bardzo. Jakoś z lenistwa, a zauważyłem, że to mi pomaga później wejść. O, zaczyna się tele, człowiek telepać. Dobra, trzy minutki. Uff. Także no, takie moje tam przemyślenia przy wchodzeniu. No, dłonie no dalej bolą troszeczkę, ale no da się przeżyć. Nie będę siedział dziesięć minut. To jest tylko tam te trzy cztery minutki, pięć. Nie wiem, czy sauna się już nagrzała. Mam nadzieję, bo tak włączyłem jakieś czterdzieści minut temu. A, bolą palce, bolą. Ale właśnie o to chodzi. To ma być taki szok dla ciała. Chociaż no w sumie, no jak ktoś nieźle znosi ten ból, to no może, no. Ale słuchając tam macherów od morsowania, ciężko się od tego oduczyć. No, zaczynam się telepać, czyli ciało się broni. Oh, Mówię, nawet wejście do sauny, później człowiek <laughs> przez pierwsze kilka minut jeszcze chłonie to ciepło. Nawet w saunie jest jeszcze zimno przez kilka minut. Dobra, pięć minut. Coś, czego trochę nie lubię, ale muszę się zanurzyć.
Do, do zobaczenia w saunie. O, witam. Uff, jeszcze się trzęsę. A, włączyłem tu jeszcze. Witam, witam w mojej saunie. Wyjście z morsownika do sauny jest oh, mega, mega. Ale jeszcze się telepie. Kurczę, zapomniałem zegarka ściągnąć, no ale dobra. A, wyjście z lodu do, do gorąca i wcale nie jest mi tu gorąco, jeszcze się trzęsę. A, także, no dobra, chwilę posiedzę. A, co jeszcze? O, dopiero odtajem. Dajcie mi sekundę. O, jest super. Także witam druciarze. O, super, super. Co ja mogę powiedzieć wam, druciarze? Teraz, że tak powiem, siedząc w mojej sałence, jeszcze nie pokazywałem, ale no nie jest jeszcze skończona do końca. Drzwi jeszcze nie ogarnięte. Zaraz, nie, bo tu sauna, no nie wygląda to najpiękniej, bo, że tak powiem, zrobiłem to po taniości i kupiłem drewno bardzo, bardzo, bardzo mm, żywiczne. No zwykła boazeria, ale nie jest to problem. Nie jest to problem, bo fajnie to schodzi. Któregoś dnia wezmę to papierkiem przetrę albo terpentyną. Odchodzi, po prostu to się kruszy. Któregoś dnia zrobię tutaj mały remoncik. Jeszcze tam muszę boczne, tutaj jakieś takie maskowniczki. No nieważne, w każdym bądź razie ach, sałenka jak się patrzy. Także no nie mówcie, że piwnicy nie ma sensu budować, bo, bo osobiście znam jednego przedsiębiorcę, który wybudował sobie dom bez piwnicy, a później dobudował sobie piwnicę z boku. Saunę wybudował też z boku. No i teraz trochę marudzi, że musi z sauny wychodzić i iść na zewnątrz budynku. Także nie jest to do końca strata pieniędzy. Jak ktoś już robi ten, tą piwnicę, to naprawdę mega sprawa. No wiadomo, tu mam jeszcze, nie jest to rzecz pierwszej potrzeby, taka piwnica. No ale później, później się dobudowuje jakieś budki, inne rzeczy. Jak ktoś ma warunki, No nie wiem, czy tutaj dobrze to świecę. Jak ktoś ma warunki... Dobra, trochę, trochę ściemnię, bo jak ktoś ma warunki e, geologiczne, ma nisko, e, nisko mm, wody gruntowe i dobre tam, że tak powiem, dobre ku temu warunki. Ja mam tutaj wody gruntowe bardzo nisko, około, nie wiem, kilkunastu, pewnie do dwudziestu metrów. No to pewnie kolejny projekt, dokopanie się do wody jakimś świdrem albo czymś takim, no ale to już jest kolejna rzecz. No, także polecam, bo, bo tutaj według tego mojego projektu dom miał być yy, i tak miał być na fundamencie, a wyobraźcie sobie, że fundament później miał być, yy, znaczy później, no, fundament yy, powinien być wykopany poniżej poziomu przemarzania, czyli u nas tutaj jakieś chyba metr czterdzieści, nie wiem, no coś koło tego, no w każdym razie jest półtorej metra yy, fundamentu i to miało być później zasypane piachem. No to jaki to sens? To tak naprawdę to nie jest jakiś taki mega dużo większy koszt, jak ktoś mówi, że a, bo to niepotrzebne koszty. No, no dobra, no był koszt stropu. Ale strop u mnie to były płyty żerańskie, w zasadzie przywiózł, no, no był jakiś tam koszt, kilkanaście tysięcy więcej, plus trochę więcej bloczków, no bo wiadomo. No i więcej bloczków poszło tutaj na ten fundament. No ale to, no dobra, ja to robiłem sam, własnoręcznie, o tymi ręcoma, tak? Jako druciarz zrobiłem sam tą piwnicę, wymurowałem. No, pełnej wielkości, wysokości dwa i pół metra, nawet chyba więcej. No i co? No i ta, ten fundament byłby zasypany i tak. Także moim zdaniem to była strata, nie to że pieniędzy, lepiej było troszkę dorzucić, a strata miejsca. Bo później na działce powstają jakieś budki, jakieś yy, kolejne blaszaki i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mój wujek wybudował garaż, be, znaczy garaż. Oczywiście garaż był zasypany gratami, a na auto, auto stało na zewnątrz albo dobudowywał jakieś kolejne blaszaki koło domu. No i to jaki to sens? Albo jak się robi później saunę koło domu, albo piwnicę, no drugą, bo, no bo komuś tam brakuje. No ale jak się chce, wiadomo, no nie każdy, że tak powiem, jest w stanie wywalić, wyżygać na dzień dobry trochę grosza, no, no ja rozumiem, rozumiem. No ale jeżeli możecie nawet jakieś jedno pomieszczenie czy dwa sobie, jak budujecie, troszeczkę pogłębić, mieć piwniczkę na jakąś saunkę, super sprawa. Także sauna, słuchajcie, zrobiona po taniości, z tego samego drewna, co, co mój morsownik. No dlatego to wyłazi troszeczkę żywiczka, no ale ja tutaj siadam na ręcznikach, to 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 jest ten... No nie przyklejam się aż tak bardzo, nie przyklejam. Poza tym y, najgorzej po ścianach to cieknie. Tam nie wiem, czy widać w okolicy tego słoneczka i, i pieca. No piec sześć kilowatów, trójfazowy. <clears throat> Trzy grzałeczki, każda na osobnej fazie. A tu jeszcze dodatkowo mam takie słoneczko, y, no co by w podczerwieni. Jeszcze się <clears throat> odczucia mieć takie typu, nie wiem jak to określić. Naprawdę, jak się tu siedzi, to jakby człowiek siedział w upalny dzień i patrzył w stronę słońca, jakby się opalał. No to jest mega odczucie. A poza tym polecam tak samo ten Huberman Podcast. No w języku angielskim, ale odnośnie e, jest taki, może wrzucę gdzieś tam w opisie tego filmu, odnośnie terapii, znaczy terapii, odnośnie światła podczerwieni i tak dalej. Także sauna, morsowanie, światło, podczerwień, mega zdrowe rzeczy, także dla organizmu. Także pięćdziesięciolatkowie, <laughs> dbajcie o, o siebie. No jeszcze nie mam pięćdziesięciu, ale już niedługo, za jakiś czas pyknie. No i trzeba trochę pomyśleć. Ja z wykształcenia jestem W F-istą, także wychowanie fizyczne tu trzeba, trzeba zwrócić uwagę, bo słuchajcie, na stare lata mięśnie zanikają. Trzeba coś czasami się poruszać. A sami wiecie, ludzie starsi, no to już jednak, nie wiem, przy, no, osłabione tutaj mięśnie załóżmy, czy, czy złamane biodro, to już jest równia pochyła, także no nie wiem, no może człowiek chociaż troszeczkę dłużej w jakimś tam zdrowiu pociągnie, no nie mówię, no ta ja zacząłem saunować, saunować i i co jeszcze? Saunować, no. Troszeczkę czasami gdzieś tam próbuję coś biegać. No dla zdrowotności, jakby nie patrzeć, co by sobie przedłużyć jakąś tam sprawność. No. W zeszłym roku zacząłem to saunowanie. I, i wydaje mi się, że jest to no, pozytywna rzecz. Znaczy, no już nie chcę się tam roz, roz, rozgadywać na, na temat y, bonusów i, i na co ona wpływa. Na co to wpływa, to, to morsowanie i saunowanie. Każdy sobie może tam medycz, medyczne opracowania po, po, posłuchać, pooglądać, ale generalnie polecam ten Huberman Podcast Lab Podcast chyba, czy coś takiego. Naprawdę dogłębnie te tematy są tam z wieloma naukowcami omawiane, tak w takiej pigułce, no taki podcast trwa około godziny czy dwóch. Mega od strony medycznej jest to wytłumaczone. Nie tam, że super wpływa, bo się ktoś dobrze czuje. Nie, to po prostu są na podstawie badań, wyników i tak dalej. Na co to wpływa konkretnie, no, co można sobie tym polepszyć i tak dalej i, i, i polecam. Także Samoroby i druciarze. Polecam robić saunę, nawet po taniości. Po taniości właśnie, bo, no bo nie po taniości nie byłoby mnie na nią stać już. No, nie mam, że tak powiem, takich funduszy. Tak samo na banie, no. Jeśli bym zrobił, nie zrobiłbym tego po taniości, tak jak druciarz, że tak powiem, no to bym nie mógł z tego korzystać. No a tak korzystam po prostu. Tak samo jak i z tą pompą ciepła, no, z tą klimą, że tak powiem, no. Te trzy rzeczy, które działają, są użyteczne. No, jest to synonim druciarstwa, wiadomo, no, tak, te rury, te kable i tak dalej. No, ale działa to, tak? Mam ciepło w budynku. Sauna działa, no i morsownik też jest zrobiony po taniości. No i, i co jeszcze trzeba? Na działce potrzebna jest jeszcze woda, także kolejny projekt, dokopać się do wody. <laughs> Ale to już... No dobra, taki chaos trochę, ale te piętnaście minut na pierwsze wejście. Kurczę, naprawdę mega. Jakby człowiek jak wchodzi do sauny, no nie wiem, no przecież byliście w saunie, to co wam będę opowiadał, ale, ale jeszcze tak odnośnie tego morsowania, wejście, no piecyk się wyłącza, wejście do sauny po morsowniku, no można bez problemu siedzieć tu i człowiek tak naprawdę nie odczuwam tej temperatury, to mam prawie dziewięćdziesiąt stopni, gdzie zazwyczaj dla mnie osiemdziesiąt stopni jest już, kurczę, mega, ale pod warunkiem, że nie jestem zmrożony wcześniej. Jak wchodzę tak po prostu z, z mieszkania do sauny, no to dla mnie te piętnaście minut, dziewięćdziesiąt stopni to ciężko mi jest wytrzymać. Tak powiem, tutaj na, na tej górnej półce, no bo wiadomo, że można sobie siedzieć tutaj na dolnej. Aha, no i sauna, tak jak mówiłem, no dwa metry na dwa metry. Nikt mi nie mówi, że tutaj sauna, piwnica to jest strata pieniędzy i w ogóle bez sensu, także piwniczka jest mega. Będę tu robił swoją taką męską jaskinię, że tak powiem. Kominek, ale to na razie nie pokazuję, bo tam też jest druciarstwo. Muszę to pozakrywać trochę i, i może jak coś zacznę rzeźbić jeszcze w tym kierunku, tak. Tutaj to obejście koło sauny, muszę klatkę schodową zrobić, no. Wiecie, są ważniejsze rzeczy, no nie? Są ważniejsze rzeczy, które koło domu jeszcze są nieogarnięte, a no w piwnicy, no te, chociaż teraz jest zima, mogę tu coś robić, dlatego, no, dlatego można coś rzeźbić. No i zimą, słuchajcie, taka sauenka jest mega, mega, po prostu wchodzi się, nawet jak człowiek gdzieś tam na dworze zmarznie, włączyć sauenkę, no mega, mega. Wygrzać cielsko, brzuszysko, wytopić trochę, no nie, może nie tłuszczu, no ale potu. No i później cera jak y, dupcia niemowlaka, także jak ktoś ma problemy z cerą, znaczy no pff, z cerą, no to, to nie jest trądzik młodzieńczy, ale, ale że tak powiem, taki wypocić tutaj te wszystkie Z ciała te toksyny jest no też mega zdrowo. No i poza tym też trening dla serducha, no. W saunie, znaczy w saunie, no w morsowniku yy, naczynia krwionośne się kurczą, przynajmniej tutaj na dłoniach i to jest przez to ten ból. Yy, odcina pierwsze tutaj kończyny, a z kolei w saunie się rozszerzają i serducho zaczyna szybciej pracować, także taki trochę trening dla leniwych. Jak ktoś nie lubi biegać, no to proponuję sauenkę. Pewnie nie zastąpi to, no ale zawsze tam uzupełni troszeczkę. Wypocenie. No i co? To byłoby chyba na tyle. Dobiega tutaj piętnaście minut w saunce do, końc- do końca. Uff. Nie wiem, czy wejdę jeszcze raz do morsownika pięć minut. No, może żeby się tak tylko schłodzić. To już tak... W planie mam kiedyś zrobić sobie na lato mm, tutaj jeszcze taki mniejszy morsowniczek już na jakiejś y, pompie ciepła, czy tam <laughs> lodówce starej zamrażalniku, czy coś w tym stylu. Robiłem testy, ale no działało, to działało, ale to tak w ramach testów. Muszę zrobić to, to już tak porządnie, jakiś taki zbiorniczek, coś ala wymurować z czegoś, wyłożyć tam w środku jakimś kamieniem, czy jakimiś płytkami. Mam trochę marmuru, jakichś takich kawałków. Ah, także spróbuję coś po, porzeźbić. No ale to muszę też to zaprojektować. No nieważne, fajnie byłoby z sauny wychodzić też, y, mieć możliwość y, wyjść tutaj w budynku, nie na zewnątrz, no bo to jest jakoś tak ciężej czasami. Tu jakby było, to myślę sobie, żebym się był w stanie zanurzyć blisko, ale tak wychodzić czasami na dwór, no nie jest do końca to przyjemne. Nie wiem czemu, takie odczucia, nie wiem, nie wiem, być może... Oj, widzę, że tu już kamerka się wyłącza. Przegrzałem ją chyba. Także sałenka po taniości, po taniości, panowie druciarze. Pozdrawiam druciarzy i samorobów. Po taniości, drewienko, boazeria z Castoramy. Ups, reklama niepotrzebna. Po taniości. Nie wiem, ile koszt był, ale... Aha. Może jeszcze tak na szybko. Ścianki dwanaście milimetrów, przepraszam, dwanaście centymetrów. Z zewnątrz płyta tam meblowa, oczywiście z jakichś tam odzysku mojego. Yy, w środku wełna i boazeryjka. No i będę jeszcze tu drzwi robił. No i obudowę z zewnątrz, no ale to drzwi to już muszę. Także, także o, coś tutaj może ten... No i co? Działa! Pozdrawiam samorobów po taniości. Na razie. A jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy. Jak już ktoś mówi o, o, o marnowaniu pieniędzy na piwnicę, to popatrzcie na to z tej strony. Ekonomicznego punktu widzenia i energetycznego. To ciepło z tej sauny tu, o właśnie, jak myślicie, gdzie ono zostanie? W budynku. A jak ktoś sobie buduje saunę na zewnątrz, to gdzie ono ucieka? Leci w cholerę.
Także wcale nie jest to taka najgorsza sprawa, najgorsza rzecz. Szkoda podgrzewać atmosferę na zewnątrz, skoro można sobie tutaj podgrzać jeszcze dom zimą. A zimą to tak, że tak powiem, tego ciepła nigdy za wiele. No, to byłoby chyba na tyle. Tak jeszcze tylko to ostatnie. No, dobra, to na razie.